Witam, Rysiek Włoszczowski. 40 lat temu byłem uczestnikiem jeleniogórskiej wyprawy w Himalaje na szczyt Annapurna Południowa. Wyprawy z sukcesem sportowym, aczkolwiek z elementem tragicznym także. Jakież było moje ostatnio zdziwienie, kiedy podczas niedawnego okolicznościowego spotkania upamiętniającego tę wyprawę, syn jednego z uczestników wyprawy, Maciek Pietrowicz, wręczył mi oryginalną nepalską chustkę swojego ojca, którą odnalazł pomiędzy licznymi pamiątkami, jakie do tej pory dalej funkcjonują. Kiedy pojawił się pomysł wydania książki upamiętniającej to wydarzenie, pomyślałem sobie, wchodzę w to. Okazało się, że mimo upływu lat dalej istnieje masa, cała masa pamiątek, dokumentów, fotografii z tej wyprawy, którymi w formie książki moglibyśmy się podzielić z szerszym gronem miłośników gór i zresztą nie tylko.